Przywarówka powyżej Lipnicy Wielkiej. Ruszamy na szlak. pięćdziesiąty pierwszy wyjazd spacerem po górach wraz z prowadzącym pięćdziesiąt osób. Celem najwyższy szczyt Beskidu Żywieckiego, najwyższy szczyt Beskidów, Babia Góra. Wchodzimy na zielony szlak od Przywarówki. Drepczemy cały czas do góry szlakiem zielonym. Przeprawa przez potok. Przed chwilą weszliśmy na teren Babiogórskiego Parku Narodowego, w którym od tej pory będziemy wędrować. Ruiny Beskidenverein do szczytu rzut beretem. A taki porządny rzut beretem. Głodna woda. Najwyżej położone ujęcie i źródełko w Babiej Górze. Po kilkugodzinnej walce Królowa Beskidów przez spacerowiczów na pięćdziesiątym pierwszym wyjeździe została zdobyta. Na szczycie Królowej Beskidów z ograniczonymi widokami na południe. Jedynie co widać to Orawskie Morze, Orawską Marę. W dole najrozleglejsza polska wieś, czyli Zawoja. Wierzchołek Babiej Góry. Od szczytu wędrujemy granicznymi szlakami, w dalszym ciągu szlakiem zielonym, ale także szlakiem czerwonym, fragmentem głównego szlaku beskidzkiego. Widok na ścieżkę prowadzącą w stronę Przełęczy Brona. W dole już widoczne siodło Przełęczy Brona. Widok z Małej Babiej, czyli z Cyla z poziomu tysiąc pięćset siedemnaście metrów.
Mała Babia Góra, czyli tak zwany Cyl, drugi co do wysokości szczyt w dniu dzisiejszym wzięty. Z widokami na słowacką stronę widoczna przecinka trasy zjazdowej Mosorny Groń. Na prawo Cyl Hali Śmietanowej, najwyższy szczyt pasma Policy, czyli Polica, tysiąc trzysta sześćdziesiąt dziewięć metrów i Czerniec. W zniżeniu polanka szeroka, to Przełęcz Brona, Markowe Szczawiny. Ruszamy czerwonym szlakiem. Ruszyliśmy od Markowych Szczawin, fragmentem głównego szlaku beskidzkiego w stronę Fickowych Rozstajów. Przechodzimy przez osuwisko poniżej Markowych Szczawin. Opuszczamy Babiogórski Park Narodowy, wędrując od Fickowych Rozstajów szlakiem żółtym. Wędrujemy już przez Zawoje, w stronę Zawoi Czatorzy. W Zawoi Czatorzy skończyliśmy wędrowanie pięćdziesiątego pierwszego wyjazdu spacerem po górach.